Wyniki konkursu. Siemano, witajcie. Dzisiaj robimy ogłoszenie wyników konkursu, jaki miał ostatnio miejsce, to znaczy chciałem, żebyście stworzyli swój wymarzony Secret Rare, uzasadnili dlaczego. Zauważyłem po odpowiedziach, że moje pytanie wielu z Was wydało się dosyć lakoniczne. Zabrakło w nim jakichś takich szczegółów typu co uzasadnić albo co tam umieścić na zgłoszeniach. I o to mi chodziło, jakby chciałem od Was tej odrobiny kreatywności, znaczy się, jeżeli chcecie uzasadnić, czemu jakąś postać chcecie zobaczyć na karcie albo jakieś miejsce, uzasadniajcie to w taki sposób. Jeżeli chcecie uzasadnić po prostu samo działanie karty, ponieważ może to wynika z jakiejś tam postaci i w domyśle tego chciałbym, takich zgłoszeń chciałem najwięcej, to tak, w taki sposób też możecie mi to uzasadniać. Właśnie o to mi chodziło od początku, żebyście trochę sami pomyśleli, co napisać albo co narysować. Z tym konkursem wiążą się też dwie wiadomości, trochę takie bardziej dla mnie, jedna lepsza trochę, druga trochę gorsza. Zacznijmy od tej gorszej. Dostałem trochę mniej zgłoszeń niż się spodziewałem. Oczywiście nie spodziewałem się 1000 zgłoszeń, 5000 też nie, ale to, co mnie pozytywnie zaskoczyło i właśnie to jest ta druga, znaczy pierwsza dobra wiadomość, poziom tych zgłoszeń był wysoki. Byłem super zadowolony i ciężko było znaleźć tutaj, wybrać te najlepsze zgłoszenia. Nawet 10 najlepszych zgłoszeń już było trudno wybrać, co dopiero 3 najlepsze zgłoszenia. Powiem Wam, jakie były inne ciekawe zgłoszenia, poza tymi trzema najlepszymi naszym zdaniem, w sensie mojego i sponsora, jakim jest sklep Piwniczaki. Przypominam, że jeżeli szukacie nadal setów 11, jakichś preorderów czy coś, piszcie na Facebooku do tego sklepu. Nie wchodźcie na stronę, znaczy możecie wejść, ale po prostu piszcie wiadomości prywatne na stronę sklepu i sobie preorderujcie. Więc tak, ostatecznie poziom był bardzo wyrównany, było dużo, dużo ciekawych pomysłów. Pamiętajcie, że to jest konkurs, gdzie są pod uwagę brane również przeróżne gusta. Nam najbardziej zależało na tym, żeby zgłoszenie było w jakiś sposób ciekawe i w jakiś sposób ciekawie uargumentowane. Ale mówiłem też, że przedstawię Wam również moje pomysły, bo wiecie, jak tworzę pytanie konkursowe, znaczy myślę, że jak ktokolwiek tworzy pytanie konkursowe, to zastanawia się jeszcze, jak on sam by na te pytanie odpowiedział. Czy jest to w ogóle realne do odpowiedzenia, jeżeli nie zna się trybików w głowie, tej osoby, która zadaje pytanie. Ja wpadłem w sumie na trzy pomysły, ale jeden jest kompletnie niedopracowany i ten kompletnie niedopracowany. Karta, tak sobie wyobraziłem, że byłaby to prawdopodobnie karta ekstra z tą finalną Father Son Kamehameha, która działałaby tylko pod lidera zielonego Gohana prawdopodobnie i która dałaby po prostu Victory Strike'a po spełnieniu jakichś tam warunków. Może to byłby Activate Battle, albo może to byłaby karta walki, która miałaby na sobie skill Activate Battle za powiedzmy 5 energii jakichkolwiek może nawet. Właśnie tutaj chodziło oczywiście o nawiązanie do tej zwycięskiej walki, kiedy Gohan pierwszy i tak naprawdę jedyny raz wygrał w Dragon Ballu tą epicką Kamehamą. Drugi pomysł, mocno już niekanoniczny, chociaż jakby się uprzeć, to w sumie może byłoby to możliwe. Ci starsi z Was mogą pamiętać, że była kiedyś taka gra jak Dragon Ball Z Budokai 3. Strasznie jej nie lubiłem. Był tam taki jeden moment, taki jeden element, który myślę, że bardzo dobrze by się spisał jako karta w Dragon Ball Super Card Game. Mianowicie ten atak.
言う。悪いが元気をいただくさ。消え去れ。ここまで楽しめるとは思わなかった。だがこれで終わりだ。
Tak, w jednym z ostatecznych ataków, znaczy to jest chyba jedyny ostateczny atak Komórczaka, była Genkidama. I to trochę koliduje z tym, co sobie Toriyama wcześniej wymyślił, że Genkidamę mogła zrobić osoba tylko o czystym sercu, ponieważ wtedy ta energia się od tej osoby odbija. Dlatego Goku, zamieniając się w Super Saiyanina, nigdy nie mógł zrobić tej Genkidamy, ponieważ jego serce wtedy nie było czyste. On wtedy był przepełniony złością. Na tym polegał Super Saiyanin. No tak było na początku w teorii, później to już tam bywało z tym różnie. Z tym, że też można wziąć pod uwagę to, że Perfect Cell mógł sobie udoskonalić tą technikę i mógł ją po prostu zrobić. To są takie właśnie te smaczki <laughs> i błędy Dragon Ballowe, niedopowiedzenia, z którymi się musimy borykać na co dzień. I sobie to wyobraziłem właśnie jako po prostu przekoksaną jakąś kartę walki z pewnie 40 tysięcy power, która również miałaby Victory Strike'a, Triple Strike'a pewnie.
Mogłaby działać tylko pod lidera, którym jest Komórczak, ale nie musiałby to być oczywiście Surge, ani też zielony koniecznie, przecież być może dostaniemy później Komórczaka czerwonego. Można byłoby jakoś ciekawie pokombinować, żeby zagrać tę kartę w momencie, kiedy jest jakby obrona przeciwnika, może po prostu Arrival to powinien być, bo w grze to tak wyglądało, że musimy wcisnąć 3 razy krzyżyk, przynajmniej na PlayStation, żeby pełnić pasek ładowania i wtedy, jeżeli nasz pasek jest większy niż przeciwnika, to wtedy Komórczak robi tą Genkidamę. To może nawet nie tyle, że co Arrival, albo Arrival, jeśli mamy więcej życia niż przeciwnik nawet. Można byłoby spróbować w drugą stronę, jeżeli mamy dwie karty życia lub mniej, to wtedy możemy to zagrać za Arrivala za 4 punkty energii na przykład. Czyli bardzo sytuacyjna, ale też karta, która zdecydowanie zapewnia po prostu wygraną w momencie, kiedy ona wchodzi na stół. Trzeci pomysł, na który wpadłem, to byłaby karta walki z, tak zwany, której tytuł nawet wymyśliłem, tak zwany Z Warriors Ready to Fight. Miałem tutaj na myśli oczywiście nawiązanie ponownie do tej gry Cella, tego turnieju, który sam sobie wymyślił jako substytut turnieju Sztuk Walki. Byłaby to karta, która jakby na każdym polu miałaby oczywiście tych naszych wszystkich głównych bohaterów typu Goku, Gohan, Piccolo, Vegeta, Trunks, Tien, Yamcha, Krillin. W sumie Android 16 też tam się pojawił, ale chyba nie możemy go zaliczyć jako Z Warrior. Tak czy siak karta z dual atakiem i triple strike'iem, tak sobie wymyśliłem. W sumie to też nie był jakoś specjalnie dopracowany pomysł, no ale jakby rozumiecie teraz moją ideę. Wracając jednak do waszych zgłoszeń, to co mnie pozytywnie zaskoczyło, to jak już wspomniałem, wysoki poziom, ale również to, że nie zerżnęliście moich pomysłów. To znaczy, celowo opowiadałem o Kaito w trakcie, jak pokazywałem wam główną nagrodę, czyli tą matę, w taki sposób, w jaki spodziewałem się po prostu odpowiedzi. Nikt z was tego nie wykorzystał. Bardzo się cieszę. I jeszcze inną pozytywną rzeczą, która mnie zaskoczyła w waszych zgłoszeniach, jest to, że nie tworzyliście takich postaci właśnie overpowered, takich przekoksanych, jakich wiemy, że w tym uniwersum są po prostu niesamowite koksy. Wiemy, że jest Gogeta Super Saiyan 4, ale nikt na przykład nie wysłał mi Vegito Super Saiyan 4, który był w Dragon Ball Super Heroes, albo Gogeta Super Saiyan Blue, który był w najnowszej kinówce z Brolim, albo nawet samego Broliego, który jest No nie lubię tej postaci. Nie było takich zgłoszeń. Wielu z Was stawiało na takie postaci, które są trochę niedocenione, trochę zapomniane. Więc ponownie fajnie, że był taki wysoki poziom zgłoszeń. Wszyscy po prostu poszli w taki sposób, żeby stworzyć coś faktycznie od siebie. Niektórzy również stworzyli własne skille, dodając coś kolejnego jeszcze od siebie, co się super wyróżnia. Innym pozytywnym zaskoczeniem, znaczy powiedzmy, że było pozytywne, było to, że prawie połowa zgłoszeń, nie no dobra, przesadziłem, ale 1/3 zgłoszeń dotyczyła jednej postaci. I był to Master Roshi. Genialny żółw, Kame Sennin. Widać, jak bardzo Wam brakuje tej postaci, jak bardzo chcielibyście jej powrotu po prostu w tym Dragon Ballu. Ja myślę też, że z upływem lat odczuwacie, jak ta postać w pewnym momencie została zapomniana, zepchnięta na boczny tor. Dragon Ball Super trochę to starał się naprawić, pokazać starego mistrza w jego najlepszej formie, ze względu również na jego doświadczenie. I właśnie być może też dlatego wielu z Was chciało jego powrotu do lepszej formy. Pamiętajmy, że Master Roshi walczył nawet z królem Piccolo w momencie, kiedy on nie miał z nim żadnych szans. To walka na śmierć i życie dosłownie. No ale dobrze, przejdźmy teraz do tych wyróżnień, które moim zdaniem są super ciekawe, ale nie złapały się na top 3, ponieważ były jeszcze kilka innych zgłoszeń, które były po prostu jeszcze ciekawsze. Wojtek stworzył taką kartę jak Broly and Ba kartą Unison. Stworzył ją w taki sposób, dodając jej stworzonego przez siebie skilla Unity. To oznacza, że zaczynając grę z taką kartą i spełniając odpowiednie warunki, ta karta już jest na starcie w grze z dwoma markerami. Secret Rareka zaprojektowany jako głównie wsparcie starych liderów, jak i nadchodzącego Broly'ego. Zawiera nowy keyword Unity, który miałby być limitowany tylko do kart Unison, ale nie musieć tworzyć specyficznych liderów typu Android 21. Jedynym sposobem dodawania counterów jest żonglowanie kartami i plus 2 countery mogą się wydawać dużą ilością, ale z uwagi na to, że karta zaczyna się z dwoma znacznikami, to mocno limituje jej bezpieczeństwo i wręcz wymusza używanie jej w archetypach, do których została stworzona. Dodatkowo traktowanie jej jako zarówno czerwonej i żółtej karty umożliwia dostęp do różnego rodzaju darmowych kart counterplay. Ogólnie mam wrażenie, że ta karta Wojtka jest mocno przegięta w grze. Może w praktyce by się okazało, że byłaby całkiem grywalna. W sensie wcale nie byłaby taka overpowered. Czytając sam opis i czytając kartę, mam wrażenie, że Po prostu z tym deckiem zawsze by się wygrywało. Efekt Activate Main jest dosyć drogi, ale jednocześnie bardzo mocny i dość łatwy do osiągnięcia w specyficznych sytuacjach już w trzeciej, czwartej turze. Jest to także efekt zabezpieczający w razie, gdy nasz swap chain zostanie przerwany lub jakaś fuzja zostanie wysłana do dropa. A postacie główne według filmu DBS Broly i z racji tego, że motyw postaci Ba i Broly'ego jest jednym z moich ulubionych z tego filmu, świetnym detalem jest to, że Broly zachował ucho Ba jako swój dziecięcy kocyk i nie rozstawał się z nim nawet jak dorósł, pokazując, że nigdy nie zapomniał o gigantycznym piesele. Szczerze przyznam, że w ogóle cały wątek przeszłości w Dragon Ball Super Broly moim zdaniem jest najlepszym elementem tej kinówki. Sama walka była fajna, efektowna i tak ciekawa. Na pewno jedna z najlepszych walk w uniwersum Dragon Balla, jaką do tej pory widzieliśmy. Ale cała ta otoczka, te rozbudowanie tego uniwersum w taki sposób, pokazanie głębi pracy Saiyan, jak wyglądała tamta kultura, to mi się oglądało znacznie lepiej, z znacznie większymi wypiekami na twarzy niż to, co po prostu działo się później. Innym bardzo ciekawym zgłoszeniem był Piccolo nadesłany przez Mateusza. Nawet mamy tytuł karty Piccolo Earth's Protector. Odpowiedź jest prosta. Piccolo to moja ulubiona postać z całego uniwersum. Za młodu często bawiliśmy się w Dragon Ball i większość z mojej ekipy wybierała Saiyan. Ja wolałem szatana serduszko. Muszę przyznać, że u nas to chyba też nie było osób, które by chciały akurat nie udawać Saiyan, szczególnie Gohana i Goku. Przemiana złego Piccolo w bliskiego przyjaciela Goku i mentora, prawdziwego ojca Gohana, coś pięknego. Scena z GT, gdy Piccolo umiera wraz z ziemią, za każdym razem łezka się wokół kręci. Ponownie muszę przyznać punkt za trafne zresztą spostrzeżenie. O ile Dragon Ball GT miał dużo minusów, to były takie pojedyncze momenty, które były fajne. Dlaczego należy mu się Secret Rare jak psu Buda za walkę z C17 w Cell Saga? Moim zdaniem najlepsza walka w DBZ albo i w całej sadze, w której nie biorą udziału Saiyanie. W tej walce Piccolo miał swój prime time. Ponownie nie mogę się z tym nie zgodzić. Koszt 7 punktów energii, 5 zielonych jako specified, Deflect, Critical, Double Strike, Dual Attack, Auto. Jak zagrywamy tę kartę, przeciwnik wyrzuca 3 karty z ręki. Mocne. Activate Main 5 zielonych. Jeżeli na stole mam Kamiego, Piccolo o łącznym koszcie 5, robię im Assimilation, czyli nameczańska fuzja. Muszą być tego samego koloru i mieć threat Namekian, żeby można było użyć tego skilla. Zagrywam tę kartę z ręki na tych dwóch po fuzji. Jeżeli przynajmniej jeden z ataków z tej karty zada przeciwnikowi obrażenia, zrobi KO lub usunie tę kartę z boarda.
Ta karta utrzymuje barierę do końca następnej tury przeciwnika. To było bardzo fajne zgłoszenie i naprawdę wahaliśmy się wraz z Kubą ze sklepu, czy nie dać je na którekolwiek miejsce na podium. Tym bardziej, że jest tutaj stworzony jakby specjalny skill Assimilation. Po prostu nie jesteśmy w stanie wynagrodzić wszystkich. Oczywiście wyróżniliśmy też wspomnianego Master Roshi. Ich było kilku. Naszym zdaniem najciekawszy był Master Roshi Ultimate Kamehameha. Karta Secret Rare, która wymaga jakby różnych kolorów do zagrania, ale też ma ciekawe moce. Patrząc na uzasadnienie, wybór jest prosty. Karta, która zasługuje na miano Secret Rare, gdyż to od niej, a właściwie od niego rozpoczął się kolejny etap na drodze Goku do bycia najlepszym we wszechświecie. Miał duży wpływ na rozwój fabuły, a także jego podopiecznych, to on doprowadził Goku na drogę, którą później obrał. Uczył go walki, ale też i przyjaźni. Przede wszystkim nauczył go ataku, który jest numerem 1 w uniwersum Dragon Balla. Jest po prostu ikonicznym atakiem. To jest bardzo słuszny punkt. Ludzie, którzy kompletnie nie znają Dragon Balla, kojarzą to, że Goku ma takie włosy, jakie ma i robi Kamehameha, krzycząc te sylaby, odsuwając też ręce do tyłu, później wyrzucając z siebie tą energię. Przy opisie karty i jej kosztach nie można było zapomnieć o członkach całej szkoły żółwia. Ich zespół, jedność, przyjaźń mają ogromnie pozytywny wpływ na to, czego się nauczyli, jaką więź zawarli ze sobą i jak i na to, czego nauczyliśmy się my sami. Stąd też wpadłem na pomysł dodania mu tak dużej mocy za każdą postacią, jakimi są Krillin, Yamcha, Bulma, Goku będący w grze. W myśl tego, że siła płynie z przyjaźni właśnie. I na koniec, w czasie tworzenia tego artu miałem w głowie cały czas moment, gdzie Kame wypowiada play well, eat well and rest well, wykonując najpotężniejszą dotychczas wersję tego ataku, jaką udało mu się przeprowadzić. Nie pamiętam tego cytatu, przypuszczam, że chodzi o ostatnią sagę w Dragon Ball Super. Oglądałem po japońsku, to nie pamiętam, czy, ale możliwe, że faktycznie tak było. Ponownie jest to zgłoszenie, które zawzięcie walczyło o podium. Podobnie jak Karin. Dawid wysłał Karina, ładnie tutaj zresztą go też narysował. I gdyby tylko uzasadnienie było ciekawsze, szkoda, Dawid, że nie napisałeś nic ciekawszego, właśnie nie dodałeś nic jeszcze od siebie, bo poziom pracy, jaką trzeba włożyć, żeby coś narysować, jest dużo wyższy jednak niż opis czegoś, więc miałeś naprawdę bardzo duże szanse na podium. Zabrakło ci, kurde, dosłownie paru zdań, żeby być tutaj w tym top 3. Dlaczego Karin wybrałem go? Dlatego, ponieważ jest to ciekawa postać, jeśli chodzi o świat Dragon Ball i nie ma go w ogóle w tej karciance, chciałbym go zobaczyć. Więc właśnie te zgłoszenia, które Wam przed chwilą przeczytałem, mocno walczyły o podium, nie udało się im zdobyć. A przypomnijmy, co w ogóle było do zdobycia. Za trzecie miejsce daję Wam Promkę Toły oraz booster z Unison Warriors. Drugie miejsce to koszulki z małym Goku. W sumie skillesy wracają, więc myślę, że może być ciekawie. Bardzo pasujące będzie akurat prawdopodobnie do aktualnej mety. Oraz Premium Pack, z którym są 4 boostery Unison Warriors oraz promka Toły, którą przed chwilą widzieliśmy. Pierwsze miejsce to tak wspomniana mata. Ponownie Premium Pack oraz dwa snapy na lidera albo jakąś inną drogą kartę, na przykład jakiegoś Secret Rare'a. Jeżeli dzięki temu jest fajna ochrona właśnie takich kart, które się świecą, albo które po prostu są w jakiś sposób tam dwustronne i chcemy, żeby to też fajnie wyglądało. Fajnie się karty w tym prezentują. Szkoda, że nie ma żadnego jakiegoś takiego organizera do tych snapów, bo to w ogóle byłby luks. Osoby, które za chwilę wyczytam, niech się nie stresują, że od razu po publikacji filmu nie dostaną ode mnie maila z prośbą o dane do wysyłki. Spokojnie. Film się opublikuje. W ciągu kilku najbliższych dni ja się do Was odezwę, skontaktujemy się w jakiś sposób, się dogadamy, gdzie, kiedy wysłać paczkę. Któż więc zgarnął trzecie miejsce? Jak myślicie, jaka postać? Wtypujcie w komentarzach. Poczekam. Tak, już. Trzecie miejsce to zgłoszenie od Mateusza, który wymyślił Monaka, the Dormant Warrior of the Universe 7. Tak, doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że jest to typowe zgłoszenie z jajem i jest bardzo ciekawe, dlatego je wybraliśmy ostatecznie na trzecie miejsce. Według mnie Monaka, którego znamy, to nie ten sam Monaka, o którym Beerus opowiada Goku. Bóg zniszczenia nie wyciągnąłby z rękawa dostawcy tylko dlatego, że ten dowozi mu jego ulubione jedzenie. Sądzę, że w przeszłości Monaka był potężnym wojownikiem. Sam Beerus powiedział, że był to jego najcięższy przeciwnik. Przed pierwszym spotkaniem Boga z naszymi ulubionymi bohaterami mówione było, że przyśnił mu się legendarny wojownik z rasy Saiyan. Czy aby na pewno ten zwykły sen sprawiłby, że Bóg zniszczenia bez większego zastanowienia wyruszyłby na spotkanie nowego oponenta? Koszt energii 8, kolor niebieski, żółty, karta ma siłę ataku 15 tysięcy, czyli mało jak na Secret Rare zdecydowanie. Gdy na polu walki masz wystawioną niebieską kartę, koszt energii 3 lub więcej, w następnej turze twój lider nie otrzymuje żadnych obrażeń. Auto. Po zagraniu tej karty przeciwnik cofa na rękę wybraną przez ciebie kartę z kosztem energii 5 lub mniej. I oczywiście Ultimate możesz posiadać tylko jedną sztukę. Mógłbym potraktować to jako wyróżnienie, gdyby nie jedno to ostateczne podsumowanie tego zgłoszenia. Pamiętaj, że Monaka nie może mieć zbyt dużej siły ataku, ale zawsze da Ci przewagę nad przeciwnikiem. Całkowicie kupiło mnie te zdanie. Moim zdaniem całkiem zasłużone trzecie miejsce. Także gratuluję, Mateusz, do Ciebie leci promka oraz booster. Drugie miejsce wysłał Miłosz i stworzył nawet grafikę.
Do karty Field Prison Planet. I zdecydowanie kupiło mnie to nie sama grafika, chociaż bardzo doceniam, ale sam opis, w jaki sposób ona powinna działać oraz dlaczego. To jest tego typu uzasadnienie, jakiego oczekiwałem najbardziej od Was. Znaczy, że to łączy się, sama karta łączy się z tym, dlaczego, jak coś wyglądało w anime. Jest to field o koszcie 5, posiadający permanent, który zabrania przeciwnikowi odtapowania jego kart, dopóki nie odrzuci jednej karty z ręki do warpa jako dodatkowego kosztu. Tyczy się to oczywiście również Charge Phase i wszystkich kart Energia, Leader, Battle Unison i cokolwiek jeszcze. Jest to nawiązanie do tego, jaką władzę nad więzienną planetą i postaciami na niej uwięzionymi ma Fu. Pamiętam, że on tam się przedstawił jako Few, nie Fu, tylko Few, który nie pozwala im dowolnie działać, nie pozwala być swobodnymi, tak jak ten field nie pozwala grać swobodnie rywalowi, który ma dwa wybory, zły i zły, czyli albo karty nie wrócą mu do Active Mode, albo musi discardować swoją rękę. Miłosz tutaj też pomyślał o dodatkowych rzeczach, które być może się w tej karciance pojawią później. Jakby stworzył coś więcej niż samą kartę, to znaczy założył, że później będzie lider Fu oraz że dostaniemy jakąś kartę z Camberem. Activate Main, mówiący, że jeżeli wyślemy cztery karty, Trunks Future, My Future, Goku Xeno, Vegeta Xeno z dropa do warpa, to możemy zagrać Cambera o koszcie 7 lub mniej z ręki lub deku. Zakładam, że w końcu powstanie Leader Few. Jest to tylko kwestia czasu, no z pewnością będzie to klasyczny lider Overwhelm, czyli przede wszystkim przed Awakenem Burst 3, po Awakenie przerzuć 3 karty z warpa do dropa. Sam Camber również jest postacią, o którą prosi społeczność. Istotne i dające wiele możliwości jest również określenie jego kosztu jako 7 or less. Dlaczego? Daje to możliwość grania różnych Camberów, pewnie z czasem wyjdzie ich więcej i balansowanie tym samym siły tego Secret Rare. Nie ogranicza to także projektantów przed projektowaniem mega silnych Camberów, zbyt silnych, aby zagrać ich z tego maina Secret Rare. Wtedy zwyczajnie dają takiemu Camberowi koszt 8 lub więcej i po problemie. Jeśli natomiast jakiś Camber o koszcie 7 lub mniej ma taką siłę, że powinien być na polu tylko jeden, wystarczy, że utrzyma keyword unique. Myślę, że karta spina się pod względem fabularnym oraz mechanicznym, daje pole do balansowania siły w obie strony bez żadnych errat czy banów. Póki co mi też tak się wydaje, dlatego do Ciebie leci nagroda za drugie miejsce, czyli ten premium pack oraz koszulki. I możemy przejść do miejsca pierwszego. Nie spodziewałem się, że ta postać będzie na pierwszym miejscu. Nie lubię jej i też oczywiście muszę pamiętać o tym, że nie mogę być w taki sposób stronniczy, że nie lubię jakiejś postaci. Oceniam jakość zgłoszenia, w jaki sposób, jak ciekawie zostało to zaprezentowane, uzasadnione, tego typu rzeczy. Pierwsze miejsce, projekt Dawida, Goku Black Hatred Sanctified. Dawid też sobie zaprojektował kartę, dzięki czemu trochę jest łatwiej zrozumieć to, co tutaj opisał, ale opisał to zdecydowanie Po prostu z sensem. Coś, co ponownie jak z tym Prison Planet, coś, co wynika z anime, dzieje się na karcie, a jeżeli dzieje się coś tam na karcie, możemy zrobić coś jeszcze. I Dawid również stworzył własny skill. X-Evolve za 5 energii pozwalający mu ujrzeć pole przy odrobinie szczęścia nawet w czwartej turze. Jeżeli gramy support do Zamasu z Rise of Unison Warrior. Natomiast nie jest to takie proste, potrzebny jakiś setup lub grania. Goku Black Countdown to Destruction z szóstego expansiona. Co tam było? Czy to był Anniversary Box? Poprzedni? Co samo w sobie dałoby tej karcie niesamowity boost, zwłaszcza jak poetycko odliczałaby do zagłady przeciwnika. Przypuszczam, że zabrakło słówka czas. Permanent, który wymyśliłem, moim zdaniem idealnie oddaje charakter postaci. Zamasu zarówno w swoim nieśmiertelnym ciele, jak i ciele Goku jest sadystą, który karmi się fizycznym cierpieniem swoim i innych. Po odkryciu sekretu sajańskiego Zenkai Boost pozwala się ranić, żeby rosnąć w siłę. Permanent to odzwierciedla, im mniej życia zostało naszemu liderowi, w tym Secret Rare jest groźniejsze. Mając 4 życia, zadaje tylko jedno obrażenie do ataku, natomiast przy 3 życiach dostaje Double Strike, przy dwóch życiach Triple Strike, a przy jednym życiu Quadruple Strike. Bardzo ryzykowne zagranie, ale też jest to całkiem zbalansowane moim zdaniem. Dzięki Activate Main za cenę permanentnej utraty dwóch energii możemy wziąć jedno życie i obrócić Goku Black Hatred Sanctified z powrotem do Active Mode i atakować dalej. Na pierwszy rzut oka wydaje się to bardzo potężna kombinacja, ale wymaga długofalowego planowania i zarządzania swoim życiem, co jest znów cechą, która mogłaby charakteryzować Zamasu. Szanse, że w piątej turze będziemy mieli 4 życia bez wysiłku, są niewielkie. Natomiast połączenie Activate Main i Permanenta daje szerokie pole do popisu przy próbie ostatecznego przechytrzenia przeciwnika. Czy będziemy atakować wiele razy, za każdym razem atakując z większą siłą, ale ryzykując, że potężniejsze ataki zostaną zanegowane, a może skorzystamy z Activate Main i od razu zbijemy się do jednego życia, żeby zaatakować Quadruple Strike, który nie może być zanegowany, ale tylko raz. Może spróbujemy przechytrzyć oponenta, zaatakować atakiem niewystarczającym do zabicia przeciwnika, ale w trakcie offense step za pomocą innych kart pozbawimy się sami życia, żeby zwiększyć zagrożenie naszego ataku. Możliwości jest wiele. Muszę przyznać tutaj rację. Na papierze, też patrząc na tą kartę, brzmi to jako coś, co mogłoby dostać całkiem szybko erratę. Na koniec auto odzwierciedla nienawiść postaci do Saiyan za to, że odważyli się sięgnąć po moc należnym jedynie bogom. W efekcie jest to karta potężna, prosta w obsłudze, przewidywalna dla przeciwnika, ale umożliwiająca więcej niż jedną linię gry, która oddaje sadystyczny i strategiczny umysł pojawiającej się na niej postaci. To uzasadnienie, które jest moim zdaniem całkowicie logiczne z tym, jak to się ogólnie działo w anime oraz to, jak to zostało też zaprezentowane na karcie, to wszystko łączy się w taką całość, że To jest zdecydowanie najlepsze zgłoszenie, jakie dostałem w tym konkursie. Chociaż, jak już wspomniałem, ogólnie ciekawych zgłoszeń było bardzo, bardzo dużo. Także Dawid, dla Ciebie leci nagroda za pierwsze miejsce. Gdybyś zapomniał, dostajesz matę z trochę innym bogiem, premium paka oraz dwa snapy na Twoich Zamasów i Goku Blacków. W ogóle gracie jeszcze tym Zamasu z drugiego setu, bo on miał także przy dwóch życiach był nieśmiertelny. Dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli ktoś jeszcze nim gra. Jestem ciekawy, czy to dalej jest w ogóle grywalne. Nie mówię o mecie, tylko tak po prostu. Prośba teraz do zwycięzców. Wyślijcie mi jakieś fotki, jakieś unboxingi, cokolwiek nagród, które do Was dojadą. Jakieś <laughs> może relacje wideo, relacje tekstowe. Możecie mi to odpisywać na maila, możecie mi to wpisywać tutaj w komentarzach. Możecie mi też wysyłać na Facebooku. Oczywiście, o ile Wam się zachce. No, taka jest moja prośba, bo jestem bardzo ciekawy, co Wam wypadło. Przypominam, że premium paki mają wyższy drop rate, więc jest wyższa szansa po prostu na secret rare, a nawet na special rare. Więc możliwe, że coś tutaj Wam ciekawego wypadnie. Więc przypominam, nie stresujcie się, że teraz w momencie premiery tego odcinka nie dostajecie powiadomienia już na maila, że o, wygrałeś. Dajcie mi chwilę czasu, skontaktujemy się mailowo. I tyle. Dziękuję za te wszystkie zgłoszenia jeszcze raz. Dziękuję sklepowi Piwniczaki za bycie sponsorem. Bez tego sklepu to nie byłoby jak najbardziej możliwe. Mam nadzieję, że Wam się konkurs podobał. Dajcie mi znać, jak Wam się podobały też te organizacja konkursu, pomysł na konkurs. Ja dałem feedback Wam, teraz Wy możecie sfeedbackować mnie, na co zawsze chętnie czekam. Konstruktywna krytyka zawsze jest mile widziana w moim przypadku. Także lećcie kupować boostery z setu 11, może nawet całe boksy. I to by było dzisiaj ode mnie na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się do następnego razu. No to pa!